Zaczekaj, nie mam, mam dużo miejsca, muszę ci coś jeszcze oddać.
To ja sprawdzę, czy wy jesteście. O, w końcu!
Tak, jesteś.
No, do ciebie dołączyłam.
Dobra, dam ci jednego złotego też.
Daj, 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 daj. Ja chcę się z tobą tradować.
Go, złotego pieska.
No i jak?
Gold? Go.
O, on. I teraz
Jakiego, jakiego pieska?
Złotego pieska.
A, takie.
Pieprzam.
jest.
Masz, dam ci kilka petsów.
Nie.
No to dawaj, to zaraz...
Nie daj mi.
zaraz...
Lepszych niż na te... One są na pewno lepsze niż
Nie daj!
Czemu?
te, które masz.
Bo!
No to dawaj.
Zaraz ci pierdolę.
A ode mnie chcesz?
Zaraz ci pierdolę.
<laughs> Nie? Ale szybko zarabiam pieski darmowe.
Zaraz ci pierdolę.
Dobra.
Cześć go! Tego pieska!
Masz.
Nie! Czekaj!
Czemu?
O, o.
Bo ja no
Nie chcesz go?
Ready?
trzy to, trzy to już mało.
O, dwa żółte jakieś.
Ale byś mógł sobie na przykład tego robić level up.
Dobra, ready. Ok.
I pewnie to szybciej robić.
Dzięki, Aga.
Nie dobra.
To będę szybciej pieniążki zbierać, tak?
Jestem
Gotowy?
No.
No.
Trochę brakuje mi, powinno być cztery tysiące milionów.
Tam ci nie można
czterysta tysięcy milionów.
Dobra, nie mam niewystarczająco miejsca.
Chyba tak.
Dobra, weź przyjmij
bo tam
Ok, komplet.
tego pieska.
Dobra, to teraz tak, trzeba go chyba wyposażyć, tak?
nie.
E, wyposażamy.
Kogoś innego, nie lubię. Nie chcę tego pieska. Innego, no mówię, no!
No co to?
Nie tego pieska, bo ja ci pierdolę.
Który to wymienić? A czemu tyle dałaś mi dużo?
To nie jest dużo. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Innego.
Tylko pięć.
O, dobra. To czekaj, to wszystkie... O, ten jest dobry, trzeba go wymienić na tego. Czyli tak.
Kurwa, z tych kotów też bym zrobił, mogła zrobić sobie takiego kolorowego kurwa.
Put back. I teraz tego zabrać. Take.
Co za...
Take out.
Aha. I czekaj, którego je wymienić?
E, Hubert, e, tych, tych łoto byś mógł trochę na
Mam.
Tego siekierka jeszcze wymienię.
przykład u siebie zabrać. Jakby wystarczy mi tylko trzy.
Mam dużo.
Put.
Trzy takich wystarczy, więc trzy możesz...
I wezmę tego jeszcze.
Nie!
Ale później.
Dziesięć!
Ale Hubert, ale Hubert.
Ej! Gramy, gramy.
Hubert, ale ja nie mam na razie miejsca i później, później da, dasz, okej?
Gramy, gramy i zbieramy. Kojsy, kojsy. Okej.
To może iść na samą górę. Czekaj, chodzi o to, żebyś trzy zabrał. Jeszcze, jeszcze dwa.
O, szybko to zbierają, no.
Dobra, już.
Ready. You ready?
Dobra, tak, dobrze.
O, skrzyneczka, skrzyneczka. Po kolei zbieramy.
Dobra, jest dobrze.
A znajdę was, czy daleko jesteście?
O, jesteś, jesteś w naszym tym. Z nami.
No jestem, przecież e, Aga dała mi kilka tych peców.
Nie.
O, jaka skrzynia! Idziemy rozbroić.
No.
O, cześć!
O, ale szybciutko!
Cześć!
Gdzie ty?
O, widzicie?
Mama, cześć!
O!
Ej, czekaj, może ten...
Ja mam
Ej, training zamknę, dobrze? Żeby nikt nie pisał.
Dobra, ja idę tam do nich.
tego.
Bo ja nie za zbytnio znam się, żeby się zamieniać.
Ale mój peciś love you, peciś mój love you. Peci...
Co zrobicie? Co ty chciałaś do mnie?
Mm.
Czołgu?
A.
O, ja...
Co ty chciałaś do mnie?
Ja Beatę gonię.
Co ty chciałaś?
Złoty, patrz, kolorowy Andrzej.
Nie strzelaj. Nie strzelaj.
Zobacz na mojego Andrzeja.
Tak?
Nie strzelaj.
Zobacz na mojego Andrzeja, on jest kolor, on się świeci na kolorowo.
Nie strzelaj.
Ale chyba gdzieś w kosmosie, nie możemy go zobaczyć.
Nie. Co?
Dogonimy go.
No. A Aga, gdzie ty jesteś?
Aaaa, czołg mnie goni!
W kosmosie?
Czołg mnie atakuje!
Też w kosmosie?
Nie.
O.
Kurwa.
Beja, a co ty brykasz jak króliczek? Kic, kic.
Nie!
Bo jestem zajebista.
A czekaj. A oni też brykają z tobą. <laughs> To ty ich ćwiczysz, tak? Wyższy. To czekaj.
Już.
Mm.
Ja chodzę do tej, do tej skrzynki. Skrzynki.
Idę, idę. Spadaj.
Ło. To czerwone, czerwone, czerwone pole.
No.
Idę se na pole.
Klik. Klik.
Idę, idę se na pole.
Klik.
Dobra, tu poszukam skrzynek. Po kolei.
Nie! To takie gangału. Nie ganga. Gałganu.
Ej, ile, ile... Ej, czekaj, dobra.
Gałgany, no tak.
Jeszcze dużo zostało czasu?
No nie.
Tak dużo. Zaraz do was przyjdę i wam zrobię.
No chodź gałganu, no. Pójdziemy, pójdziemy do gałganu.
Nie wiem, ja zbieram, zbieram, to może nazbieram.
Zaraz, może na razie tego, tego...
Gałgan.
Ee, tego, tego łoza biorę.
Gałgan, gałgan, kici kici. Gałgan, kici kici.
Spierdalaj. I tego założę.
Gałgan.
Ej, Aga, nie skrzyp tam.
Gałgan, misterio, gałgan. Misterio.
Spadaj.
O, skrzynka chyba duża. Co to jest?
Niebieska duża skrzynka, moje padawany, atakujcie.
No,
Nie, wie, nie wiem po co mi, ale...
to... Tu masz tyle pieniążków? Tutaj dla mnie. Da się tak... O, chyba nie.
Patrz na ile ja mam pieniędzy.
O, ty długo grałaś, tak?
A ja mam więcej od ciebie. Ja mam więcej od ciebie. Ja mam więcej od ciebie.
Wow, cztery, czterdzieści miliony.
O, tu.
Ja zobaczę, może mi się już uda, wiesz co? Tak o, idąc normalnie.
Patrz mam ile, patrz mam ile. Tyle chwilek, tyle złota.
A znaczy, idąc normalnie, no nie?
Tyle chwilek, tyle pieniędzy.
Nazbierałam dużo, może mi się wystarczająco. Bo nie pamiętam, ile trzeba było, czekaj, sprawdzimy. Ło, tu level był jed- kolejny zrobiony. A to ja ile teraz od dwóch dni tylko gram. Tak? No.
To jak chce ze mną tradować?
I żeby, żeby, żebyście nie dali mi tych piesków, ja bym bardzo długo grała.
To musisz nie tradować. Żeby nie tradować. O to kliknij.
Mamę.
O to kliknij.
Chcesz się ze mną tradować?
Ty mi powiedział to. No chodź szybciej, gadał, gałganu, no.
Mam kilka tych, które mogą się przydać.
O, successful!
Tutaj gałganu, tutaj gałganu.
O! Dało się, ale ja nie wiem.
Dobra, Kuba, traduj się ze mną.
Tu gałganu.
A ja do tej skrzynki dużej idę.
Kuba, traduj się ze mną.
Kto idzie ze mną?
Po co?
Potrzebuję.
Czego?
Opróżnić.
Tradować się?
Co?
Potrzebuję opróżnić ekwipunek.
To dawaj dla mnie szybko, ale wiecie co?
Ale musi jednego, bo mam jedno miejsce.
O, ja odłączyłam, sorry, to już teraz możesz.
Mam jedno miejsce tylko.
To dawaj dla mnie, potem ci
Ja mam
A gdzie jest złota
najwyżej zwrócę.
jedno miejsce.
skrzynka? Bo nie widzę, ślepa jestem.
Jest, tak?
Ma, a gałąź desi.
Ej, u mnie nie widać tej złotej skrzynki.
To dawaj, dawaj. I, i, i.
Ma gryfę.
Tylko nie najlepsze te. O, czy coś walnęło.
Co ty zrobiłaś, no?
Skrzynka ta.
A ja do zielonej się dobieram.
Co ty zagadałaś?
Ej, ktoś chce się ze mną tradować X D.
Co ty?
Ej, ja go to patrz, jak on zajebisty patrzy.
Puka?
Takie, takie różowe. Boga. Boga, co to jest
Bo takie.
Z kim się tradujesz?
A jak się on nazywa?
Jakimś typem.
Jak się on nazywa?
Typem. A tu już, Agata, już?
Jak się się nazywa?
Ready?
Ojej, on nie chce się ze mną tradować.
O, ale będę miała jakieś liski, tak? To są rude liski.
Tak, są liski.
To cyknąć, tak?
Ja
Już. O. Ale będę miała cały zwierzyniec, to jakiś zoo będzie. No i?
tego chcę wiedzieć.
Ja chociaż tu skrzynkę jeszcze, te, jeszcze skombinuję tą dużą.
A później mój epiekunek.
Da się? Mm.
Epiekunek. Ja przekażę to Adzie.
Jeden pet, dwa, trzy, cztery.
Przekażę tego, tego w Adzie.
A na pewno, a ty to mnie możesz jej dać?
O, ho, ho, ale szybciutko.
Dobra.
A może jeszcze tego. Dam ci jeszcze tego. I tego. Trzy dam ci.
I dało się.
Abyś mógł dać ten, yy, dobra, te fioletowe?
Co? A no, a chwila, no ledi.
Zamiast zamiast tych,
Czekaj teraz. Uuu.
Do tych kotów? No mogę.
zamiast tego kota ta galaktycznego i tego.
Ja chyba mogę nawet tutaj przejść.
Mamy rainbowowego, jej!
Ej, wiecie, wiecie co? W końcu.
Rainbow! Ej, ja miałem! Ja wiesz co, ja nadal mam tego kota, co ty raz miałeś rainbowowego.
O, ale dwie planszki przeszłam.
Dawaj.
Dzięki waszym petsom.
Ale musi, ale musi coś innego, mam jedno miejsce. A myślałem, miałem trzy.
O, teraz dojdę tu. O, lecę. Na kosmos do was. A wy uciekli z kosmosu?
Tak? Dałaś?
Nie ready.
Dałaś? Dasz jeszcze?
Nie.
Nie, nie stukaj.
Co?
O.
Daj jeszcze?
A, ja idę do was, ja odwiedzić was.
Nie.
O, ale tu trzeba porządnie.
Dawaj mi coś.
No ja nic nie, ale to z kim chcesz się ze mną tradować?
Moncoinsy są, tak? Trzeba zdobyć.
No ja chciałem od tego.
O, to tu są.
Potem ci oddam, potem ci oddam.
O, to zbieramy. O, to są moncoinsy, tak? O.
Dobra, bo ja muszę zrobić ten.
To zbieramy teraz tam dalej.
Co?
Tych wszystkich petów, co mam.
Księżycowe, księżyc narysowany.
No tak, mam to księżyc. <laughs>
Ej! Mam, mam, mam złotego.
A, tu sklep nawet jest. Idę sklep odwiedzić.
Uuu, no dobrze jest, ale, nad, ale nadal te są lepsze.
No, petsy, zbierać mi tu.
Ale bo zawsze będę mogła go ulepszać. Dobra, czyli...
Czekaj, a ja te?
Patrz, mam rainbow nowego.
Aga, ty lepszy mi dałeś też tak? O! To mogę jednego wymienić.
Mam dwa rainbowowe.
To znaczy mogę kosę wymienić.
No mój tego. Więc...
Pullback. Kosę na liska, tak?
Aga, Bea, czemu nie idziesz?
Magiczny foksik.
Tego agatycznego kotka.
Foksik, foksik, no.
Będę ci teraz dokuczać.
Dzień dobry.
Ojeju, ale jestem sprytna.
Dzień dobry.
Jest foksik. A zmienię znowu, co to jest? Ice Queen, królowe lodu. Na foksika znowuś.
No! Beja, znajdujemy się.
Hubert, nie zabieraj wszystkich impetsów.
Mm.
O, chcesz liska ode mnie, Hubert? Mam lisków dużo.
Nie, po prostu chciałem chciałem na żółtego, graficznego, tego kremowego kota na żółtego.
Mhm.
Idę tam.
Dobra, to ja jeszcze wezmę tą skrzynkę, tu roz, rozbiorę i starczy.
Idę do zimy.
A ja też. Mam ciebie.
Mm. O. Tu dwóch zbiera. Ej, czemu oni odeszli? Mieli zbierać te skrzynie. Ja muszę...
Ej, ej, ja...
Muszę być obok skrzyni chyba.
Oj, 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 oj.
O, szybciutko, szybciutko. Ale dużo będę miała tych. Ale jeszcze nas dalej trzeba te, te końce takie...
Mm.
A, to ze księżycowe chyba, tak? Jajeczka są. O.
Daj, Beja, no proszę.
A wy te, te, te księżycowe braliście te? Tutaj jest sklep, czy nie?
Mam te...